O właśnie, i wracając do wiosłowania, zobaczcie. Pcham, głównie pcham górną ręką, dolna w tym czasie ciągnie. Mamy motoróweczkę i sobie ją opłyniemy. I teraz tak, jak jesteście prosto, siedzicie prosto, no to yy, wiosłowanie jest efektywne i macie dobrą widoczność. A jeżeli chodzi o falę, to przepływamy przez niej na wprost. Nie ustawiamy się mocno do fali, żeby nam nie kołysało aż tak bardzo. Dobra. To mamy do wiosłowania i tak można sobie płynąć praktycznie cały dzień. I teraz pokażemy Wam jeszcze różnicę między skręcaniem przez nakłada- nadkładanie i poprzez, yy, poprzez hamowanie. Najpierw sobie rozpędzimy trochę kajak, żebyśmy mieli sterowność i nadkładamy. I zrobimy sobie na tym nadkładaniu pełen obrót, żebyście zobaczyli, jaka to jest skala tego obrotu. Widać nasz kilwater, więc tak naprawdę widać, jak duży robimy okrąg.
Dla osób, które nie wiedzą, co to jest kilwater, co to jest kilwater?
Dla osób, które nie wiedzą, co to jest kilwater, kilwater jest to ślad pozostawiony na wodzie przez przepływający obiekt typu łódka, kajak, skuter wodny, żaglówka. Tak. Dobrze. I zdążyliśmy się obrócić. Teraz, żeby móc skręcić przez hamowanie, potrzebujemy nabrać trochę prędkości. Jest to nie jest... Kiedy nie mamy prędkości, hamowanie jest zupełnie nieskuteczne, jest to wtedy wiosłowanie bardziej do tyłu. I sobie spokojnie hamujemy. Mieliśmy małą prędkość, więc tak naprawdę resztę musimy sobie dokręcić do tyłu. O. I też nam się robi ten obrót teraz już coraz, coraz yy, szerszy. Tak? Im bardziej płyniemy do tyłu niż, niż hamujemy, tym ten obrót robi nam się szerszy. Jeżeli potrzebujemy się bardzo gwałtownie obrócić, no to znowu musimy nabrać sobie spokojnie prędkości Nabieramy sobie prędkości i teraz tak. Potrzebujemy się szybko obrócić, bo coś się przed nami dzieje. Hamujemy. Jak jesteśmy sami, to hamujemy i nadkładamy. Jest to praktycznie obrót w miejscu. Obrót. Jesteśmy praktycznie rzecz biorąc obróceni, czy skręciliśmy bardzo, bardzo gwałtownie przed czymś. Jeżeli są dwie osoby na kajaku, to tak jak mówiłem, ta z przodu wtedy wiosłuje do przodu, ta z tyłu hamuje lub nadkłada do tyłu. No i tak naprawdę całą sztuką jest zgranie się w tym dwuosobowym zespole i całą sztuką jest to, żeby dojść w tym po prostu do wprawy, czyli pływać na kajaku. Moi kochani, tak naprawdę to jest cała wiedza, którą jestem w stanie Wam przekazać tak przez film i przez YouTube'a. Więcej to jak się spotkamy na żywo, na żywo, zapraszam Was na czajkę, a teraz płynę sobie pozwiedzać. Cześć Wam!